Partnerem programu Rozmowy Terapeutyczne jest nauczyciel.tv, platforma dla nauczycieli, pedagogów, psychologów i innych specjalistów. Znajdziesz tam certyfikowane kursy i szkolenia stworzone przez doświadczonych praktyków, które zwiększą Twoje kompetencje i przyspieszą awans zawodowy.
W tym dzisiejszym świecie, gdzie bardzo gdzieś pędzimy do przodu, zapominamy o takich podstawowych umiejętnościach związanych chociażby z nazywaniem emocji, z czuciem tych emocji. Że są przypadki, gdzie dzieci na przykład nie zdają sobie sprawy, że czują wstyd. To jest stan, który daje bardzo duży dyskomfort i nie bardzo wiedzą sobie, jak z tym poradzić. I na tą z kolei emocję nakładają się inne właśnie, związane z agresją, związane z lękiem.
W 2024 roku mieliśmy 2054 próby samobójcze wśród dzieci. I żeby to sobie zobrazować, to jest ponad 5 prób samobójczych dziennie.
Dziennie. Dzień dobry Wam wszystkim. W poniedziałek godzina 18:00, kolejny odcinek Rozmów Terapeutycznych. Dzisiaj chciałybyśmy trochę porozmawiać o terapii i w sumie chciałybyśmy się zastanowić, czy mamy trochę modę na terapię i czy rzeczywiście chodzenie na terapię jest czymś, co jest taką realną potrzebą. Bardziej skupimy się oczywiście dzisiaj na dzieciach, na młodzieży. Rzeczywiście w ostatnich latach widać zdecydowany wzrost, jeżeli chodzi o osoby korzystające właśnie z psychoterapii, ale też coraz więcej dzieci korzysta właśnie z pomocy psychologa, z pomocy pedagoga, chodzą na różnego rodzaju terapie pedagogiczne, też korzystają z opieki psychiatrycznej, więc można by się było zastanowić, czy ten wzrost wynika rzeczywiście z tego, że jest teraz taka moda i mówi się coraz więcej o tym, czy to wynika z jakiejś realnej potrzeby. I teraz jak miałabym porównać sobie oczywiście czasy te dzisiejsze do czasów, kiedy ja dorastałam, no to kiedyś lata temu w zasadzie nie kojarzę, żeby ktoś z mojego otoczenia, mam na myśli moich rówieśników, chodził na terapię do psychologa czy do pedagoga. Teraz tych osób jest bardzo, bardzo dużo. No ale też trzeba powiedzieć, że ten świat się bardzo, bardzo zmienił, że on się różni od tego, co było kiedyś. I rzeczywiście dzieci w dzisiejszych czasach dorastają w zupełnie innych warunkach niż ja pamiętam, niż to wynika gdzieś tam ze wspomnień rodziców. I ten szybka zmiana dzisiejszego świata też powoduje, że może nie do końca dorośli, my jako dorośli, jako opiekunowie, jako rodzice jesteśmy w stanie zrozumieć, jak ciężko i jak trudno funkcjonować dzieciom w dzisiejszym świecie.
I oczywiście jest tak, że ten świat zmieniał się zawsze, bo świat się rozwija.
Ale jednak tempo zmian, które było zauważalne w tych poprzednich pokoleniach, było dużo wolniejsze, więc ten świat dziecka i rodzica był wtedy inny, ale jednak trochę bliższy siebie, bardziej podobny niż to, co my teraz mamy.
Bardziej podobny.
Tak? Czyli współcześni rodzice żyli w bardzo innym świecie niż aktualnie żyją ich dzieci. Pojawiły się zjawiska, które nawet nie to, że były rzadkie za dzieciństwa tych rodziców, ale ich w ogóle nie było. Stąd jakby normalnym jest, że ci rodzice nie do końca są w stanie wczuć się w sytuację tych swoich dzieci i zrozumieć ten świat, na które dzieci patrzą swoimi oczami.
I też chyba nie do końca zdajemy sobie sprawę, z czym dzieci się nasze mierzą, bo ten świat, który obecnie jest taki zastany, to jest świat, gdzie no, mamy zalew różnego rodzaju informacji. On też sensorycznie jest dużo trudniejszy dla dzieci niż to było kiedyś. Dostęp powszechny do mediów społecznościowych też powoduje, że kreowane są pewne postawy zachowania i ten świat w internecie wygląda zupełnie inaczej niż w rzeczywistości, bo jest, wiadomo, sztucznie wykreowany. No i też dzieci troszeczkę mają mniej czasu na taką swobodną zabawę, bo a jeżeli ten czas się pojawia, no to bardzo często spędzają go właśnie w internecie. Więc no, to wszystko, co się dzieje, plus to, co powiedziałaś, czyli ta różnica pomiędzy światem dziecka, jaki pamiętają rodzice, a światem dziecka, jaki jest w tej chwili, no powoduje, że coraz więcej jest dzieci z różnego rodzaju zaburzeniami i te zaburzenia, czy depresyjne, czy zaburzenia lękowe pojawiają się już bardzo, bardzo wcześnie. No i myślę, że to, co powiedziałyśmy na początku, czy to jest moda, no to już możemy jakby tymi stwierdzeniami trochę obalić to, że to nie jest tak, że to jest moda, tylko rzeczywiście jest to konieczność i to będzie coraz, coraz większa konieczność. I to też nie świadczy o tym, że my jako rodzice sobie nie radzimy, jeżeli wysyłamy dziecko do psychologa, czy do pedagoga, czy do psychoterapeuty. Tylko to jest realna pomoc dla nas, żebyśmy mogli zrozumieć to, co się dzieje gdzieś tam w głowie naszego dziecka.
Ja jak myślałam sobie o tym temacie, to stwierdziłam, że oczywiście można dyskutować nad tym, że jakaś metoda terapii staje się bardziej popularna, że o jakiejś terapii mówi się więcej, że jest coraz głośniej o tym. I jakby to może powodować, że gdzieś w ludziach pojawia się takie, że to może jest moda. Ale jest coś, co bardzo szybko sprowadza na ziemię i w taki sposób niezaprzeczalny pokazuje, że potrzeba terapii po prostu istnieje i jest coraz większa. A mianowicie to są statystyki które pokazują realne zachowania dzieci. I my tu chciałyśmy dzisiaj przytoczyć statystyki, taki właściwie raport, który podaje Komenda Główna Policji. Mamy ten raport już za 2024 rok i on nam pokazuje, że w 2024 roku mieliśmy 2054 próby samobójcze wśród dzieci. I to jest wzrost 3% względem 2023 roku. I żeby to sobie zobrazować, to jest ponad 5 prób samobójczych dziennie.
Dziennie.
I myślę, że ta liczba tak bardziej obrazowo nam pokazuje.
Bardziej obrazowo. Czyli jak dzisiaj Państwo oglądacie nasz odcinek, to 5 dzieci podejmie próbę samobójczą.
Tak. Druga kategoria, czyli kategoria samobójstw, czyli udanych prób samobójczych. W 2024 roku to jest 127 samobójstw. Tutaj mamy spadek względem 2023 roku. Czyli jakby więcej dzieci udaje się uratować, ale to i tak jest olbrzymia liczba. I jeśli mówimy o próbach samobójczych i samobójstwach, to myślę, że też warto byłoby zaznaczyć, że takim bardzo znaczącym rokiem był rok 2020 i 2021, bo na przełomie tych dwóch lat mieliśmy wzrost o 150%.
Bo tam był największy wzrost. 50%. To jest to jedno, co jest szokujące, ale też trochę jeszcze jest, mamy pokłosie tego. Czyli no, ta ilość prób samobójczych nie spada, tylko rośnie, nawet jeżeli jest to tylko 3% albo aż 3%. Czyli mimo wysiłków, jakie no, wkładamy my jako dorośli w to, żeby ochronić zdrowie psychiczne naszych dzieci, okazuje się, że to trochę jest jeszcze ciągle za mało. I 5 dzieci z próbami samobójczymi dziennie to jest bardzo, bardzo dużo. No oczywiście tutaj na to się składa bardzo wiele różnego rodzaju czynników. My nie będziemy teraz tutaj dzisiaj gdzieś tego rozkładać na czynniki pierwsze, co doprowadza do takiego stanu, tylko chcemy powiedzieć ogólnie o zjawisku, no i też, żeby przybliżyć właśnie temat związany właśnie z terapią. Bo też jest sporo mitów, jeżeli chodzi o terapię dzieci. Pierwszym takim mitem, z którym się no nie tylko to się tyczy grupy tych najmłodszych, ale też myślę, że sporo dorosłych nie zgłasza się na terapię, ponieważ ta psychoterapia się kojarzy, że to jest coś zarezerwowanego właśnie dla osób chorych psychicznie. I te choroby psychiczne w dalszym ciągu są postrzegane jako coś bardzo takiego wstydliwego, bardzo negatywnego i różnego rodzaju zaburzenia psychiczne nie są traktowane tak jak inne choroby. No bo jeżeli leczymy anginę, jeżeli leczymy cukrzycę, jeżeli leczymy zapalenie płuc, czy zajmujemy się jakimiś przewlekłymi stanami, typu na przykład alergia, która też jest jakimś stanem przewlekłym, czasami wymaga takiego długiego leczenia, to dlaczego mamy nie leczyć tych zaburzeń, które się dzieją w naszej głowie? W końcu głowa to jest też część naszego ciała, więc tutaj też myślę, że warto to zmienić. Kolejny mit, to już trochę o tym wspomniałam, że to jest porażka rodziców, że jak już moje dziecko idzie do psychologa, no to znaczy, że ja już jestem najgorszym rodzicem, a to wcale tak nie jest.
Tutaj powinniśmy zupełnie odwrócić narrację, dlatego że jeżeli jesteśmy w stanie zauważyć, że nasze dziecko ma jakąś trudność emocjonalną, czy trudność w tym obszarze zdrowia psychicznego i wysyłamy dziecko czy do poradni psychologiczno-pedagogicznej, czy do psychiatry, jeżeli jest taka potrzeba, czy do psychoterapeuty, to to świadczy o tym, że my wypełniamy tą naszą rolę rodzica, opiekuna i przewodnika, że właśnie dbamy o te nasze dzieci i
Czyli to świadczy o odpowiedzialności, a nie o porażce.
nie pozwalamy tym dzieciom siedzieć samym ze swoimi trudnościami, tylko szukamy dla nich wsparcia. Tak jak powiedziałaś, jeżeli jesteśmy chorzy, to idziemy do lekarza, szukamy specjalisty, tak? Więc nie traktujmy tego jako porażki, że musimy znaleźć specjalistę dla własnego dziecka, tylko patrzmy na to, że jesteśmy dojrzałymi osobami, które wiedzą, że są specjaliści w tym zakresie i oni pomogą naszym dzieciom lepiej, efektywniej i pozwolą tym dzieciom czuć się lepiej i lepiej radzić sobie w życiu.
Ja zawsze w rozmowie z rodzicami mówię, jeżeli twoje dziecko mówi, że boli go ząb, to idziesz od razu do stomatologa, a nie pozwalasz na to, żeby to dziecko cierpiało z tym bólem zęba, bo zarówno ból zęba nie przejdzie sam, bo to jest stan, który wymaga natychmiastowej reakcji. Tak samo jeżeli mamy zaburzenia depresyjne czy lękowe, to nie jest stan, który przejdzie. Z tego się samodzielnie nie wychodzi. To jest potrzeba wsparcia psychologa, wsparcia psychiatry, więc tak samo jak nie pozwalamy, żeby dziecko cierpiało z powodu bólu zęba, tak samo nie pozwalajmy, żeby cierpiało z powodu chociażby zaburzeń depresyjnych, że to nie jest nasza porażka, to nie jest coś, co świadczy o nas źle, że nasze dziecko jest w takim, a nie innym stanie, tylko szukajmy pomocy, więc kolejny mit, który warto obalić. Jeszcze jest jeden, właśnie dwa jeszcze mi przychodzą do głowy, że dziecko uzależni się od terapii, czyli że już bez tej terapii nie będzie potrafiło funkcjonować. To też oczywiście jest mit, bo terapia to nie jest taki stan, który trwa całe życie. Tylko jest potrzeba w określonym momencie życia zajęcia się określonymi rzeczami, czy kwestią właśnie emocji, czy takiego wsparcia w takim codziennym funkcjonowaniu dziecka i bardzo często to się odbywa właśnie przez zabawę, nie tylko przez rozmowę, ale są różne techniki wykorzystywane właśnie w terapii dzieci. I z założenia ma to pomóc polepszyć stan emocjonalny, psychiczny dziecka i potem ta terapia się kończy. A jeżeli to zaniedbamy i już rzeczywiście te zaburzenia psychiczne się zaostrzą i będzie to stan trudny, to ta terapia wtedy będzie trwała dłużej i jest większe ryzyko, że te zaburzenia depresyjne wrócą. Więc reagujmy na początku, jak tylko zauważymy, że coś się dzieje nie tak i terapia będzie takim momentem w życiu, który ma dać siłę, który ma pomóc i dziecku, i też rodzicowi w takim codziennym funkcjonowaniu.
Bo terapia z założenia ma pomóc nam, czy dziecku, jeżeli dziecko wysyłamy na tą terapię, zbudować w sobie pewne narzędzia, umiejętności, które pozwolą mu samodzielnie radzić sobie dalej w życiu. Tak, czyli to jest ten czas, kiedy ktoś pomaga, żeby później radzić sobie już samemu.
Tak, chodzi o to, żeby zbudować pewnego rodzaju rusztowanie i żeby móc gdzieś tak twardo stąpać po ziemi. I to też jest kwestia chociażby nauki, jakiejś regulacji emocjonalnej, też rozpoznawania emocji, bo czasami gdzieś w tym dzisiejszym świecie, gdzie bardzo gdzieś pędzimy do przodu, zapominamy o takich podstawowych umiejętnościach związanych chociażby z nazywaniem emocji, z czuciem tych emocji. Że są przypadki, gdzie dzieci na przykład nie zdają sobie sprawy, że czują wstyd. Nie są w stanie w ogóle tego nazwać. I jest to stan, który jest bardzo taki niechciany i to jest stan, który daje bardzo duży dyskomfort i nie bardzo wiedzą sobie, jak z tym poradzić. I na tą z kolei emocję nakładają się inne właśnie, związane z agresją, związane z lękiem. Więc no, dobry psychoterapeuta czy psycholog będzie w stanie pomóc naszemu dziecku właśnie chociażby, jeżeli chodzi o umiejętności związane z taką regulacją emocjonalną. Kolejna rzecz, że dziecko jest za małe. No wiadomo, że te techniki psychoterapii, o których zresztą kiedyś robiłyśmy taki odcinek na ten temat, jak to wygląda, jeżeli chodzi o dzieci, są różne i im mniejsze dziecko, tym bardziej odbywa się to w formie zabawy. Bo nie wygląda to tak, że mamy, załóżmy, dziesięciolatka, który siedzi naprzeciwko psychoterapeuty i teraz tak jak my tutaj sobie rozmawiamy i no, próbujemy sobie różne problemy nazywać, tylko czasami się to odbywa przez zabawę i to też jest bardzo, bardzo skuteczne, bo te narzędzia powinny być i są dostosowywane po prostu do wieku dziecka.
Dokładnie i pamiętajmy, że terapeuci to są specjaliści, oni wiedzą, jaką metodę dostosować do danego dziecka, do jego możliwości.
I jakby dzięki temu dostosowaniu sprawiają, że terapia jest efektywna.
Może na koniec jeszcze powiedzmy sobie, co powinno być dla nas wskazówką, że nasze dziecko potrzebuje właśnie wsparcia psychologa czy psychoterapeuty. I są pewne objawy, których na pewno nie warto i nie wolno ignorować. Oczywiście warto holistycznie patrzeć na dziecko, bo to nie zawsze, jeżeli się pojawi nam jeden z objawów, które zaraz wymienimy, to znaczy, że już dzieje się coś pod kątem właśnie zaburzeń psychicznych. Ale na pewno, jeżeli zauważymy, że nasze dziecko ma na przykład zaburzenia snu, zaburzenia apetytu, nagle przestaje jeść albo nagle zajada, je bardzo dużo, albo na przykład widzimy, w ogóle jakakolwiek zmiana taka drastyczna w zachowaniu dziecka powinna być dla nas jakimś sygnałem.
Taka bardzo drastyczna. Mhm.
Na pewno dziecko, jeżeli widzimy, że dziecko się wycofuje z kontaktów, czyli wcześniej miało powiedzmy jakąś grupę rówieśniczą, z którą czuło się bardzo dobrze i miało kolegów i koleżanki, a nagle siedzi samo w pokoju i też wycofuje się z takiego życia rodzinnego, to już na pewno powinien być sygnał, że coś dzieje się nie tak i warto zacząć na początku od rozmowy. Na pewno takim sygnałem są różnego rodzaju samookaleczenia. Jeżeli widzimy, że nasze dziecko nacina sobie skórę, widzimy różnego rodzaju takie, no można powiedzieć, blizny, ślady, no to to już jest sygnał, że w jakiś sposób dziecko nie radzi sobie z napięciem wewnętrznym, z emocjami i próbuje trochę regulować sobie to napięcie właśnie przez samookaleczanie.
I tak jak się mówi, że przy tych wcześniejszych objawach, o których mówiłaś, jeżeli taki stan trwa powyżej 2 tygodni, to powinniśmy zwrócić na to już taką bardzo uważną naszą uwagę. Tak, wydaje mi się, że jednak przy samookaleczeniach czy informacji od dziecka, że ma myśli samobójcze, to tu jakby działamy od razu, tak, nie odkładamy tego, tylko od razu szukamy pomocy, no bo to już jest taki, jeżeli dziecko sięga po takie zachowania czy po takie myśli, to znaczy, że już jest naprawdę bardzo trudno.
Tak. Albo jeżeli dziecko przychodzi do nas i mówi, że mamo, ja już nie chcę żyć, no to chyba na pewno nie reagujmy w ten sposób, co ty mówisz, to wszystko się zmieni, no teraz to jesteś po prostu smutny i takie pomysły ci przychodzą do głowy, że taka informacja od dziecka już powinna nam zapalić czerwoną lampkę. Ale też jeszcze zwróćmy uwagę na różnego rodzaju objawy somatyczne. Oczywiście pewnie część tych objawów może być związana z jakimiś takimi medycznymi różnego rodzaju dolegliwościami, ale jeżeli widzimy, że byliśmy, na przykład dziecko uskarża się na bóle głowy i już wykluczyliśmy różnego rodzaju neurologiczne choroby, no to pomyślmy, że może to są właśnie różnego rodzaju somatyzacje związane chociażby z takim długotrwałym odczuwaniem lęku. Albo na przykład bóle brzucha. Jeżeli zrobiliśmy USG i wszystkie badania, wykluczyliśmy, różnego rodzaju choroby, czy nawet czy obecność pasożytów, a ten brzuch nadal boli i czasami boli w określonych sytuacjach, no to też powinna być dla nas taka wskazówka, żeby jednak poszukać wsparcia u psychologa czy u psychiatry.
No na pewno też takim momentem, kiedy nie bardzo powinniśmy się zastanawiać nad tym, tylko po prostu powinniśmy sięgnąć po pomoc specjalisty. Są sytuacje, w których nasze dziecko przeszło jakieś traumatyczne wydarzenia. Tym bardziej, jeżeli widzimy po takim zdarzeniu jakąś zmianę w jego zachowaniu, czy dziecko po prostu nam mówi, że jest mu bardzo trudno w tej sytuacji, jeżeli już jest na tyle duże, że jest w stanie to zwerbalizować.
Oczywiście no nie każda trauma kończy się jakimiś takimi powikłaniami typu na przykład PTSD. I to nie zawsze tak jest, że przeżycie jakiegoś doświadczenia takiego granicznego, traumatycznego jest równoznaczne z tym, że powinniśmy iść na terapię. To tak nie działa. Ale jeżeli rzeczywiście nasze dziecko było w takim bezpośrednim doświadczeniu zagrożenia zdrowia i życia i widzimy zmianę w jego zachowaniu, na przykład nagle nie chce wychodzić z domu, bo doświadczyło tego zdarzenia gdzieś na zewnątrz, albo zaczyna unikać różnych miejsc, albo pojawiają się różnego rodzaju takie natrętne myśli, albo na przykład kompulsje, które no też sugerują, że z czymś nasze dziecko sobie nie radzi, no to natychmiast zgłaszajmy się do specjalisty, bo im wcześniejsza reakcja, tym ona będzie, myślę, bardziej skuteczna i też zabezpieczy przed tym, że to się nie przerodzi w dużo gorsze zaburzenia w życiu dorosłym. No i też unikniemy no, sytuacji tej granicznej, bo mówiliśmy o tych próbach samobójczych, bo no też trzeba powiedzieć, że dzieci na różnym etapie swojego życia różnie podchodzą do śmierci. Im młodsze dziecko, tym mniej kojarzy, że to jest stan nieodwracalny i jest to związane stricte z tym, że przestaje istnieć tutaj na ziemi. Tylko im młodsze dziecko, tym bardziej rozumie ten akt odebrania sobie życia jako taki akt przerwania cierpienia. Czy nie do końca jeszcze sobie sklejają, że oznacza to, że to już jest koniec i ja po prostu umrę. No to oczywiście tyczy się tych mniejszych dzieci. Pamiętajmy o zaburzeniach depresyjnych u dzieci, bo one zawsze, no stereotypowo jest tak, że jak myślimy depresja, no to myślimy, że to jest ktoś taki albo taki nastolatek, który siedzi zamknięty w pokoju i płacze i jest cały czas smutny. I to jest mit, bo depresja u dzieci, im młodsze dziecko, nie wygląda w ten sposób, że dziecko siedzi smutne. Tylko może być bardzo pobudzone, może być takie w takiej dysforii, w takiej, no jakieś takie nerwowe, takie sfrustrowane w różnych sytuacjach, czyli ma trochę napędu jeszcze, czyli taki napęd, no to rozumiem przez taką siłę fizyczną, czyli no, ma większe prawdopodobieństwo, że reaktywnie zareaguje na jakąś sytuację złą w życiu i po prostu no niestety sięgnie po ten nieodwracalny sposób na to, żeby to swoje cierpienie przerwać, czyli popełni samobójstwo. Więc to też nie jest tak, że depresja równa się, że moje dziecko będzie siedziało i płakało, bo też jeżeli chodzi o dorosłych, osoby, które są w takiej dużej depresji, to nie mają po prostu siły popełnić samobójstwa, więc nie mają do tego, no nie są w stanie tego zrobić. Natomiast najgorszy jest stan, kiedy ta postać depresji jest trochę inna, z większym takim napędem i wtedy jest większe prawdopodobieństwo, że to po prostu zrobię, bo mam fizycznie na to siłę, więc o tym pamiętajmy. Oczywiście tych form terapii jest dużo. Myślę, że jeżeli nie wiemy do końca, w którą stronę pójść, jeżeli chodzi o, jeżeli jesteśmy rodzicami, to warto najpierw pójść samemu na taką konsultację do psychologa czy do psychoterapeuty i dowiedzieć się, jaka forma wsparcia byłaby najbardziej odpowiednia. Bo czasami jest tak, że terapii nie potrzebuje dziecko, albo <laughs> bardzo często, najczęściej jest tak, że nie potrzebuje samo dziecko, tylko potrzebuje rodzina. I też nie brońmy się przed tym, bo to nie jest tak, że to, w jaki sposób nasze dziecko funkcjonuje, jest w oderwaniu od tego systemu rodzinnego. To jest bardzo ze sobą połączone. I prawdopodobnie nasz system rodzinny potrzebuje jakiejś zmiany, wprowadzenia czegoś innego niż to, co robimy, żebyśmy się my zmienili wewnętrznie jako system rodzinny i żeby to też podziałało na nasze dziecko. Podsumowując, terapia to na pewno nie jest moda. Warto pójść na terapię, nawet czasami usłyszeć, że ona nie jest może do końca potrzebna, ale lepiej dmuchać na zimne i cóż, no, bierzmy odpowiedzialność też za to, w jaki sposób funkcjonuje nasza rodzina. No i szukajmy tej pomocy i tego wsparcia. Coś jeszcze byś
Nie bójmy się sięgać po pomoc. Przede wszystkim, jeżeli czujemy i mamy jakiekolwiek wątpliwości, to tak jak mówisz, lepiej zapytać i sprawdzić, niż udawać, że nic się nie dzieje, a później radzić sobie z dużo większymi konsekwencjami.
konsekwencjami. Zgadza się. Dziękuję Ci, Aniu, za rozmowę i zapraszamy już za tydzień na kolejny odcinek, poniedziałek o godzinie 18:00.
Ja dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Partnerem programu Rozmowy Terapeutyczne jest nauczyciel.tv, platforma dla nauczycieli, pedagogów, psychologów i innych specjalistów. Znajdziesz tam certyfikowane kursy i szkolenia stworzone przez doświadczonych praktyków, które zwiększą Twoje kompetencje i przyspieszą awans zawodowy.